Hej, dzisiejszy <laughs> tytuł filmu brzmi: jak poderwać czterdziestkę. To jest zatytułowane <laughs> dla, dla facetów <coughs> w różnym wieku. Z moich skromnych obserwacji życiowych jest to bardzo proste. <laughs> Powiem w skrócie. Jest to bardzo proste, ponieważ kobiety w wieku czterdziestu lat są już doświadczonymi kobietami, przeszły bardzo wiele różnych historii życiowych, w większości przypadków mówimy. W wieku czterdziestu lat moja mama powtarzała kiedyś, że dopiero w kobiecie rodzi się temperament, e, czyli kobiety w wieku czterdziestu lat e, dopiero e, zaczynają <laughs> jakby na nowo, na nowo życie. Hormony zaczynają buzować tota-, totalnie. Zobaczcie, co się, e, może nie zobaczycie, ale e, przeczytajcie, co się dzieje w ich głowach. To po pierwsze. Po drugie, te kobiety w większości przypadków, powtarzam, w większości, żeby panie się nie obraziły, są bardzo często niedowartościowane z powodu zmian na ciele, z powodu zmian gdzieś tam w głowie. Mówimy o większości, nie o mniejszości, tylko o większości, powtarzam. To, że trochę tu na ciele się coś zmieniło, to, że troszkę tutaj się coś zmieniło, to, że po jakiejś ciąży się coś zmieniło, to wypowiada się, wystarczy włożyć dyktafon w towarzystwo kobiet, które, które mają czterdzieści lat i <laughs> odsłuchać sobie tą rozmowę. Dziękuję. Więc jak jesteś chłopcem, który ma dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści lat, no w takim, w takim przedziale wieku, jeżeli widzisz taką kobietę czterdziestoletnią, to przede wszystkim musisz być bezpośredni, musisz być miły, musisz być konkretny. Pamiętaj o tym, żeby nie wyśmiewać się z niej, bo to też jest bardzo ważne. Ona wtedy troszeczkę może cię odrzucić z powodu tego, że, no, że jesteś młody, a, a jeżeli jesteś, jeżeli jesteś, jeżeli jesteś młody, to fajnie by było tak, żebyś pokazał się z jej strony takiej też trochę mądrości, trochę bezczelności, trochę też pewności siebie. To jest bardzo ważna kwestia. Pamiętajcie o tym, że te kobiety, że komplement każdy w, w jej kierunku, jeżeli powiesz, że jest bardzo ładna, że pięknie wygląda i w ogóle cokolwiek, żebyś nie, oczywiście nie przesadzał z tymi komplementami, to te komplementy one odbierają bardzo chłonne są na te komplementy, ponieważ zawsze coś w ich życiu przez te czterdzieści lat się zmieniło. Tutaj troszkę, tutaj odpadło, tu się zmieniło, tutaj się ten. Więc każdy komplement w stronę urody jest jak najbardziej na plus. Ale pamiętajcie, konkretyzm, prowadzenie tej kobiety, nie żeby ona była twoją matką, tylko żebyś ty był w jakiś sposób konkretnym facetem.
To jest na pewno to, co cię zbliży do niej. Pamiętajcie o jednej też kwestii, to, to panie się teraz mogą na mnie niektóre obrazić, ale bardzo wiele kobiet, bez względu na wiek, czy mają dwadzieścia parę lat, czy mają czterdzieści, po ciąży, to jest udowodnione, możesz poczytać, robi się taka <laughs> kuleczka w, od, w odbycie. To też jest ich bardzo duże <laughs> niedowartościowanie i pamiętajcie, zakodujcie sobie w, je, w swojej głowie, podchodząc do tej kobiety, że ona może mieć taką kuleczkę. To przede wszystkim wam będzie dostarczało potężnej energii, potężnego uśmiechu, potężnego luzu. Mówię o większości kobiet. Myślę, że duży, duży procent. Nikt tego, nikt o tym nie wspomniał w materiałach, które ja widziałem, więc chyba będę pierwszym w Polsce albo nawet na świecie. Ta kuleczka, <laughs> ta kuleczka. I to też będzie wam nieprawdopodobnie dawało pewność siebie, jeżeli będziecie podchodzili, wyobraźcie sobie, e, stoicie naprzeciwko pięknej czterdziestoletniej kobiety, macie po dwadzieścia parę lat, podchodzicie do niej, macie w głowie, że ona ma tą kuleczkę, zobaczcie, ile wam daje luzu, ile daje wam uśmiechu to i przewagi nad nią w rozmowie. Zapamiętajcie wszystko to, co przedstawiłem w tym materiale. Myślę, że na pewno na wstęp powinno dać radę. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłych, miłych spotkań, doznań. No i pozdrawiam z, z pięknego miasta Szczecin. Hej. <laughs>